O, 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 o. O, o, o. Siemanko, witajcie w mojej zagrodzie. Ja jestem S K K F, a to jest Kwadratowa Masakra i dzisiaj mam tak niesamowity plan na odcinek, że będziemy robić tak niesamowite rzeczy, że aż sami nie uwierzycie, że coś takiego jest możliwe, a przynajmniej taki jest plan. I słuchajcie, dzisiaj ze mną jest gość specjalny, który może się wyłonić. Oj. Lol. <laughs> Skąd ty się tu wziąłeś? Myślałem, że stąd wyjdziesz. Dobra, słuchajcie, w ogóle się przywitaj, świnio.
Mm, no cześć.
Będziemy dzisiaj budować e, mini farmę pana, który się nazywa EthosLab, więc jak chcecie zobaczyć oryginał po angielsku, to znajdziecie link w opisie, a my to tutaj będziemy budować na serwerze.
Mm, masz miejsce? Czy jeszcze nie?
No, budujemy tu.
Czekaj.
A może, a może...
No.
A może tutaj zamiast tych skrzynek? Bo tutaj tak jakieś, o Jesus, jakieś śmieci są.
Chcecie się to przekładać?
Ehm, a może tu?
E, z... y... A może zbudujmy tutaj, okej, tutaj, o.
Gdzie?
Tutaj. Będzie, będzie lepiej.
A to daleko. Ja bym zbudował to tu. Wiesz co, ja to zniszczę. Jest tam coś cennego, jak myślisz?
Nie.
To weź to spal. Masz zapalniczkę?
Nie. Czekaj.
Może ja mam.
E, czekaj, spalę. Ma już mam zapalniczkę. Dziękuję. E, a więc pożegnaj się z itemami.
No come on. Biednej Temzy. A tutaj coś jest ciekawego? Eee, zachowa yy, różową wełnę. O, i ta motyka się przyda. Grzybek. Dobra, walić grzybka. I tak się niszczysz skrzynki na masakrze. Ej! Ej, fuck!
Lol, lol.
Lol, ej, prawie dom spaliłeś.
To niech tak zostanie.
Dobra, to zrobimy to tutaj i zaczniemy od miejsca. To jest miejsce będzie trochę kiepsko, bo tam jest taka dziura. Uwaga.
A jakby to w tamtej dziurze zrobić?
Nie no, tu, tutaj to może być, bo tak ktoś taką jaskinię zrobił, ale tam nic nie ma tak naprawdę. O, tu, tu. Jest pusto.
Także... Także, no ja bym to zrobił tu. Potrzebujemy dziurę na trzy głęboką, e, na pięć długą. Ja bym zaczął stąd. Czekajcie, tu jest w miarę środek.
Ale, ale gdzie? Czekaj.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to tutaj będzie akurat. Patrz, tutaj, tutaj na trzy w dół. Raz, dwa, trzy.
No.
Na pięć szeroka. Czyli to masz, masz jakiś ten, w ogóle ja się ubiorę. Masz jakiś kobel czy coś takiego, żeby tutaj załatać?
Ano mam.
No to dawaj.
Masz.
Dobra, raz, dwa, trzy. W ogóle jestem ciekawy, czy to wyjdzie. Cztery, pięć. Ja to ogólnie testowałem na serwerach i to działa. Ale no nie wiem, wyczuwam takiego faila trochę. Jak myślisz, czujesz faila?
Nie. Ja jestem super slow pewny.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i trzy szerokie. No to powinno być tutaj w miarę dobrze. Trochę mnie ten portal obok wkurza, ale trudno.
Ja mam wyciszonego Minecrafta, więc
Dobra.
trzeba zrobić schody. Mm, no dobra.
Boże, co ja robię? I dobra, tutaj będę... To jeszcze, wiesz co, tutaj trzeba wykopać.
To trzeba skopać, no.
Tutaj będzie nasza super mini farma. I to jest taka fajna farma, gdzie wszystko tak naprawdę zajmuje jeden klocek. Ja wiem, że to może dziwnie brzmieć, jak ktoś tego nie widział wcześniej, ale jak nam się uda to zbudować, to będzie całkiem spoczko.
Fajne. Fajne. Fajne, fajne, fajne.
Dobra. Eee, pamiętasz, jak to się mniej więcej budowało?
Czekaj. A ty...
Czy...
Czekaj.
Ja, ja pamiętam spokojnie. Dobra, więc to było tak. E, tutaj było tak, tutaj było tak, tutaj było tak, tutaj było tak. E, po, poproszę czerwoną pochodnię i repeater i redstone.
I czekaj, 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 czekaj. Ale Jupiter chyba. Proszę, ma pan tutaj. Wyrzucam wszystko tak.
Jaki, Jupi- jaki Jupiter?
Ja to, ja to zawsze mówię, Jupiter to jest chyba Jupiter, nie wiem.
<laughs> Jupiter.
No to jak ty, jak to się...
O mój... To jest... Nie no, to jest Jupiter. Dobra, tutaj potrzebujemy dwa tiki. Tutaj dajemy czerwoną pochodnię. Um, tutaj będzie redstone i mamy zegarek.
Lol, beka.
Magia, Repeater się... Znaczy twój Jupiter się świeci.
Ale wiesz co, bo zawsze się śmieję, jak mówię Jupiter, to chyba jest jednak Jupiter.
Nie, to jest Jupiter.
Tak?
Tak, bo to jest wzorowane na planecie. E, wiesz co, potrzebujemy tego Jungle Wood, to takie drewienko z dżungli. Masz to gdzieś przy sobie?
A cze- czemu tego potrzebujemy?
No bo tutaj też można kakałko robić.
No to hopsa, no kakałko gdzieś tutaj było w którejś z tych skrzyń, a jak nie, to jest na górze. I jeszcze...
Ale no, proszę wyjść do góry, panie S K K F-ie.
Jeszcze przyda się ten... No ja wiem, ale ja nie chcę stąd zabierać.
No to aspyr się do dżungli.
Ty wiesz co, ja, ja to mam, spokojnie.
Tak?
Mam, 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 mam. Dobra, a masz płytkę naciskową?
Mm, z czego się robi? Może być drewniana, czy musi być ten? Ej, żal.
Eee, mo, nie, wiesz co, lepiej kamienna, bo jak będzie drewniana, to ktoś nam to popsuje. Dobra, budujemy dalej.
E,
Ja wiem, że to wygląda już pięknie, ale... Okej, więc to, to wyłącza mechanizm i jak zaraz tutaj aspyr przyniesie płytkę. Masz płytkę?
no robię, robię, bo nie miałem stone'a.
W ogóle patrz, ile mamy mandziów. Ja, ja sobie w międzyczasie tak dla sportu ogolę owce.
Co to za sport?
A wiesz, są, są takie zawody gdzieś w jakiejś Szwajcarii czy gdzieś chyba, gdzie się strzyże owce na czas.
Dobrze postawiłem?
Tak, i teraz jak się tutaj wejdzie, to to zaczyna działać.
Jest!
Tada! Dobra, robimy dalej, tylko kurczę, wiesz co... Mm, nie wiem, czy tego nie trzeba by zrobić klocek niżej, ale dobra. Robimy ta dalej.
Wiesz co? Raz. Ja nie wiem, czy to nie jest na cztery przypadkiem w dół.
Nie, no, znaczy na filmiku jest na trzy, ale...
Nie, na filmiku jest na... Nie, jest na trzy, no.
Dobra, zobaczymy, najwyżej się zbuduje jeszcze raz. Yy, to chyba tak. To chyba... Ty, brakuje pochodni? Panie, pan, pan mi tutaj za mało pochodni dał.
Ja, ja, ja niczym nie wiem.
Potrzebuję więcej pochodniów.
Sprawdź dokładnie weku.
A nie, lol. Co? Co? Ja w sumie nie jestem przekonany, czy ja to dobrze buduję. Dobra, pizdon. Gdzie jest pizdon? Masz pizdona?
O, leży.
Dobra, pi pizdona stawiamy tutaj. Wiesz co, potrzebu... O, potrzebu... Fuck! <laughs> Dobra, o dobra. E, potrzebujemy tego, tego. To się nazywa klocek trawy.
Czy? Hopper.
Nie, klocek trawy, ja chyba mam w tym.
Grasa?
Tak, wiesz co, mam w, w Ender Chestie, więc spoko.
Lol, jaki bogacz.
A to chyba nawet gras nie musi być. E, dobra, we, weź...
Okej, więc ta farma polega mniej więcej na tym, że to się rusza w górę i w dół. I... Kurczę, co, nie wiem, czy nie będziemy musieli tego przebudować, ale...
Ale co, że za nisko? Czy co?
Za wysoko właśnie.
No to przecież to możemy chyba to, popatrz, to, to może to po prostu, patrz.
Dobra, z tego... Nie!
Nie? No przecież jak to?
No, ale to na koniec zrobimy spoko, spokojnie.
No to...
Dobra, teraz dispensery. Masz dispenserki. Tak ze trzy.
<laughs>
Okej. Pierwszy. Drugi. Fuck. Jak postawić dispensera, żeby on się nie obkręcał?
Tak, o brawo, brawo, umiesz.
Ale, no świetnie, tylko jest za daleko, ale dobra. Zaraz, zaraz to naprawimy, spokojnie. Postawimy tutaj kobla. Teraz tak, teraz tego kobla można wykopać. I to chyba... Chyba tyle.
Yy, czekaj, zejdź z płytki i teraz będzie trzeba dać, bo one...
Czekaj, teraz, teraz hopery. Trzy, trzy hopery poproszę i trzy skrzynie jeszcze.
Yy, trzy fapery, dobrze, masz trzy fapery.
Trzy fapery, trzy Jupitery i trzy skrzynie. Jupiterów nie chcę. Dobra, pierwszy, drugi, trzeci.
Skrzynię powiadasz, tak?
Aha.
Mm, dobra.
Kurdełka, tylko to będzie tak głupio wystawać, ale coś wymyślimy.
Masz.
Masz trzy skrzynie?
Masz skrzynię, mam, no.
Dobra, i ten mechanizm jest o tyle fajny, że on się automatycznie uzupełnia. A wiecie co, te skrzynie postawimy tak ładnie do środka. Więc to trzeba naprawić. Eee, siekiera. Ups.
Lol, S K K F zepsuł.
Co zepsułem? Wszystko działa. Eee, s...
Gdzie jest skrzynia?
Tutaj. I teraz tak, ja tutaj gdzieś miałem mączkę kostną, w której ze skrzyń.
A... Ja mam dużo, ja mam dużo, ja mam dużo przy sobie.
No to chyba zrabowałeś tą skrzynkę. Dobra.
I mam to włożyć do skrzynki, tak?
Eee... No, do skrzynek trzeba włożyć jak w miarę równo. I słuchajcie, ze skrzynek mączka kostna leci do faperów. Z faperów leci do dispenserów. Dispensery strzelają mączką kostną. I one będą sprawiać, że to wszystko będzie rosło. Eee, wiader... A dobra, mam wiaderko wody, więc kurczę, muszę się tam jakoś przedostać. Hmm, wiesz co, ja na chwilę rozwalę ścianę, bo... Bo muszę tam wejść. I tutaj dajemy wodę, żeby to było nawodnione. Wiesz co, ma, masz dużo tego drzewa brzuskowego?
Desek czy drzewa?
No desek, no ale w sumie obojętnie, jak, jak nie masz, to na dole są. Bo tutaj możemy zrobić, żeby to w miarę ładnie wyglądało.
No idę. No to idę, idę, idę.
Um, dobra, wiecie co? Sprawdzimy tutaj w międzyczasie, czy to, czy to działa.
Nie, pech.
Bo wskakujemy tutaj, to można zaorać. I teraz tak, bierzemy marchewkę i trzymamy prawy. I patrzcie, w, patrzcie tutaj na dół, czy marchewki mi przybywają. Yy...
Idę, idę, idę.
Nie, kurczę, wiesz co? To nie działa z tego powodu, że ten mechanizm jest za szybki. Spróbujemy to spowolnić. O, czekaj, trzydzieści pięć. Hehe, <laughs> nie działa. A gdzie był drugi ten repeater, pamiętasz?
No, ta, tam gdzieś tutaj, gdzieś tu gdzieś był, o.
Ups. Dobra, tego też spowolnimy, ale...
Yy, masz. Wyrzuciłem ci brzoskowe drzewko.
Ale dzięki. Ale coś czarno to widzę. Będziemy jakiegoś haksa musieli wymyśleć na to. No bo marchewka, marchewka się nie zgadza.
Wiesz co? Ten taki tam kolega, ten...
O, czekaj, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści dziewięć, dobra, śmiga, jest gites.
Działa? Działa, to teraz trzeba to ładnie zamknąć.
Dobra, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, dobra, śmiga. Więc podwoiłem sobie marchewki i to jest, to jest fajne, tylko jak budujecie na serwerach, to trzeba te repeatery spowolnić, bo nie wyrabia, ale na singlu to naprawdę jest bardzo, bardzo szybkie. To chyba możemy zabudować, nie? Trochę zmarnuję tego drewna, ale cóż, trudno.
E, dużo mamy, mamy przez całą farmę brzózek.
No ja wiem. Ja wiem. Dobra, tam jeszcze. Wiesz co, tutaj na chwilę rozkopię. I... No, powinno być spoczko. Jeszcze sufit.
Pomogę, pomogę, tak, tutaj. No, brawo, brawo.
Dobra, voila.
Udało się.
Eee, to można zamurować, to można zamurować, to można zamurować, to można zamurować, to można zamurować.
Tam masz, tam masz takie dwie kratki.
A masz jeden płotek?
Nie.
<laughs> To zrób. A... No teraz pytanie, jak zamaskować tą pochodnię tutaj, lol.
Może niech zostanie jako znaka fajna.
No nie, bo tutaj, tutaj ktoś wpadnie i nam wszystko rozwali. Masz? Okej, jest.
To może by to tak...
Spoko.
Na przy... O!
Mm.
O!
<laughs> Nie, to, to chyba tak nie działa.
<laughs>
Kurczę.
Jak to? No patrz.
Ale patrz, jakby to teraz tak zamknąć, to patrz, albo...
Wiesz co, to może ja po prostu zrobię te takie pół drewienka.
A to chyba ty, ale to, to chyba się wtedy tam nie wejdzie, czy się wejdzie.
No nie wiem, no zobaczymy.
I teraz trzeba to u góry.
No, a jakbym...
Na pół
A ja bym zrobił tak. O, działa.
E, brawo.
To jak, jak to wygląda? Spoko czy nie spoko?
No, ładne, ładne.
Wiesz co, to można by jakoś tak zabudować tutaj ładnie.
A czy... Jak się...
E, czekaj, czekaj, ja tutaj mam nie, niesamowity pomysł. <laughs> Nie to. E, a jakby zrobić tak. Jak to wygląda? Jeszcze jakby...
Jak, jak szafa.
Bo to ma być takie, wiesz, takie tajemnicze, takie ukryte i w ogóle. Dzięki.
Ale teraz, teraz będziemy wiedzieć, kto nam tutaj wchodził.
No, w sumie. A jakby zrobić tak?
Teraz to wygląda jak rzymskie dwa.
Dobra, wiesz co, niech to zostanie póki co tak. A masz jakiś pomysł, jak to by tam w środku oświetlić? Bo jest ciemno.
Yy, masz pochodnie?
Ej, glowstone, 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 mamy glowstone.
Gdzie mamy? Masz w enderchestie?
No właśnie, patrz, tutaj użyłem glowstone, ale nie wiem, czy mi się nie skończył. Bo kiedyś Trektowi pożyczyłem od niego. Właściwie to ukradłem, ale...
A ja mam glowstone. Ja mam glowstone.
No to... No to... No to... No to... No to można...
Patrz, ja tam, ja tam wejdę i to oświetlę.
A czekaj, czekaj, czekaj. We, weź się przesuń. Można by to dać tutaj, daj tam.
O, i pięknie.
Dobra, to zróbmy test ze zbożem. Ja tutaj sobie przygotuję... Za, czekajcie, to działa z Cocoa Beans, to jeszcze weźmiemy to. Działa z... ze zbożem, z marchewkami i z ziemniakami.
A ziemniaków nie mamy.
Z arbuzami to nie będzie działać niestety. Jak nie mamy ziemniaków? Mamy gdzieś ziemniaki.
Gdzie? Nie, nie, ja za, nie, nie mamy. Nie, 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 nie.
Nie no, były ziemniaki. No to można najwyżej potem do tego, do Filipa skoczyć, bo w sumie cały odcinek siedzimy pod ziemią. Dobra, także uwaga, test Cocoa Beans. To trzeba stanąć sobie tak i klikać tutaj.
Działa?
Czekaj, mam pięć, sześć.
Działa.
Dupka nie działa. Nie rośnie, a się tylko mączka zużywa. No to spróbujmy z tym, ze zbożem. Wiem, że z marchewkami działa.
Yy. I co?
Też nie działa. No ale zobaczmy marchewki, czekajcie.
Wiesz,
Mam, trzy, mam trzydzieści marchewek. Ups.
Marchewki działają?
No trzydzieści dwa... trzydzieści... Też nie, a działały wcześniej, to jest dziwne. W ogóle to jakimś tym wejście będzie można pistonami zasłonić, wiesz, jakoś. O, wiesz co, możemy zrobić... Można by całą ścianę tutaj pomieszczać, ale dobra, potem się rozkmini. Pytanie, co zrobić, co zrobić, żeby to działało?
A może przez to, że to zasłoniliśmy, ta pochodnia wydaje teraz inny sygnał, czy to niemożliwe zbytnio?
Hmm. Wiesz co, zróbmy cięcie. Powracamy po cięciu, ja coś wymyślę, okej?
Okej.
Dobra, słuchajcie, witamy po króciutkiej przerwie i rozkminiłem co i jak. Okazało się, że na serwerze ogólnie to nigdy nie będzie działało genialnie tak jak na singlu, ale jak będziecie budować taki mechanizm, to polecam tutaj dać na cztery, pierwszy repeater, a drugi repeater... E, co? E, Okej. A drugi na cztery. Miałem być pierwszy na trzy, a drugi na cztery. Czekajcie, przed, przed chwilą to działało, zobaczmy jak teraz.
To działa.
No ale nie działa.
Jak to nie działa?
Czekajcie, jak to dam na cztery?
Działa?
Dobra, teraz, teraz działam. czterdzieści marchewek, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy.
Czyli wniosek jest taki, że muszą być dwa na dwa, dwa na cztery, tak?
Nie, cztery na cztery. Znaczy, przynajmniej u nas, no. Jak będziecie to budować na własnym serwerze, to będziecie musieli pokombinować, bo ja słowo daję, że myślałem, że to jest trzy, a tam cztery, a się okazuje, że było cztery i cztery i cztery i cztery w miarę działa. Zobaczmy jeszcze ze zbożem. Patrzcie, zboże. W ogóle to możemy zabudować tutaj. Tu.
I tutaj półpłytkę.
No.
Ja ci tam rzuciłem jak coś w półpłytkach.
Gdzie?
Powinieneś mieć wieku.
Dobra, tutaj półpłytka. No to, no nie wiem, możemy to w sumie tak zostawić. Całkiem ładnie teraz wygląda. I dobra, testujemy zboże, więc teraz możecie obserwować to zboże tutaj i ono powinno się pomnażać. Zobaczymy. Tylko trzeba też odpowiednio kliknąć. Dobra, mam trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie no, działa całkiem spoko. Myślałem, że będzie gorzej działać, a działa naprawdę spoko. I tutaj jak ktoś sobie postoi pół godzinki, to spokojnie będzie miał cały ekwipunek zboża, więc no mamy teraz nieograniczone praktycznie źródło chleba. Co jeszcze? Jeszcze możemy te kakałko stestować.
Marchew, marchewek, marchewek.
Kakałko się tak robi.
Działa?
No.
Śmiga. dwadzieścia dwa K. LOL. Co się stało? What the fuck? Ej, czy ty coś robiłeś? Nie, coś...
Nie.
Chyba mapa się zapisywała.
Mo możli możliwe, możliwe, że lag był, wiesz?
LOL, pistony zwariowały. No, no to tak, tak to działa na, na serwerach. Ale zobaczmy jeszcze tą marchewkę.
Marchawka? Ej.
LOL, to zgłupiało jakoś. Dobra, chodź na górę, my to jeszcze potem porozkminiamy. A masz zimnioka?
Nie, nie mam.
No, Jesus, aspyr.
<laughs>
Mm, wiecie co, to możemy jeszcze się przejść. Ja tutaj mam w ogóle wszystko poznaczone. Możemy się przejść po zimnioka i w sumie będziemy już kończyć. Mini farma ogólnie działa. Trochę, trochę zlagowane to jest na serwerach, ale... Ale cóż.
S K K F, powiedz, co myślisz na temat spawnu.
Jest bardzo ładny.
Witam. Co, co to jest?
Co?
To? Gdzie ty idziesz?
Do dupki, chodź za mną.
Co? Co? Czyje to jest?
Lol, aspyr.
Lol. Lol, serio?
Dobra, tutaj, tutaj są zimnioki.
Ale naprawdę?
Co, no nie wiedziałeś o tym?
Kto to zrobił? Wszystko...
No Filip.
Nie. Nie, to jest kłamstwo.
Co, ty pierwszy raz tu jesteś?
O. Naprawdę.
Dobra, to chodź, teraz ci pokażę coś jeszcze magicznego. Chodź, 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 chodź.
Okej. Nie, ja, ja jako B.
Patrz, patrz tu. I chodź, idziemy.
<gasps> Takie tunele są pod naszymi domami? Co?
O, i nara, no. No i działa się wszystko. Tylko wiesz co?
No nie, nie działa.
Wiesz, czemu to nie działa?
No.
Może tylko, że już nie ma mączki kostnej?
O lol. Ty.
Idę po, idę...
Rzeczywiście.
Ty, mączki nigdzie nie mamy.
Dobra, no to mączka kostna się skończyła. Trochę, trochę, trochę kiepsko.
To czekaj, zrobimy jedną próbę, bo mam na tyle, by dać do każdego po dwa. Okej.
No ale dwa to to dużo nie da. No dobra, ale to już się skończyła. Okej, więc dobra, uznajmy, że mechanizm działa, tylko przeoczyliśmy, że mączka kostna się skończyła. I trzeba będzie ogarnąć jakiś spawner szkieletów, żeby to miało sens, ale jak coś ma dużo mączki kostnej, to zapraszamy, można tutaj rozmnażać <laughs> marchewki.
<laughs>
Dobra, to ja sobie tutaj stanę. Elegancko. No jestem tak w miarę dumny z tego mechanizmu, ale myślałem, że na serwerach będzie lepiej działał, no cóż. Więc to był świetny, świetny, super duper mechanizm i trzymajcie się. Na razie. Cześć.
No hej, no hej.